Dzień dobry, szczęść Boże, dzisiaj dwudziestego siódmego października. Jeżeli ktoś z Was rozpoczął, podobnie jak ja, nowennę pompejańską pierwszego października, to dzisiaj jest ostatni dzień części błagalnej. Ponieważ jak wiecie, Pompejanka ma pięćdziesiąt cztery dni, dzieli się na dwie części. Jedna z nich trwa dwadzieścia siedem dni, druga również. I dzisiaj właśnie dwudziestego siódmego października kończymy tajemnicę, część błagalną, więc mówimy od jutra trochę inne modlitwy końcowe na koniec różańca. Więc tak tylko przypominam, żebyście pamiętali o tym. Mam nadzieję, że nadal trwacie na modlitwie. A jeżeli nie, to cały czas są różne fajne, dostępne terminy. Na przykład, e, mówiłam w zeszłym tygodniu od pierwszego listopada do dwudziestego czwartego grudnia, czyli od uroczystości Wszystkich Świętych do Wigilii Bożego Narodzenia, więc też świetna data. E, może uda mi się też podjąć tę pompejankę, zobaczymy w tym, w tym terminie. Na razie jestem na półmetku, właśnie dzisiaj kończę e, połowę tej pompejanki rozpoczętej pierwszego października, czyli cały właściwie październik póki co. Na razie nic się złego nie dzieje, nie, nie przerwałam modlitwy, mam nadzieję, że tak wytrwam do końca dwudziestego trzeciego listopada. I tego też Wam życzę. Dużo wytrwałości i dużo wiary w to, że wszystkie Wasze intencje się spełnią. To na tyle. Szczęść Boże, kochani.